No i witam w części trzeciej. Czyli przypominam, w poprzedniej części yy, skończyliśmy na tym, że jedna godzina, wy tego nie musicie robić, to są cztery kwadranse. Jedna godzina to jest sześćdziesiąt minut, a piętnaście minut ma jeden kwadrans. Czyli już wiecie praktycznie wszystko. Teraz musimy narysować znowu koło. Narysujmy znowu koło. Znowu podzielmy go na cztery części. Znowu wpiszmy yy, dwudziesta czwarta, trzecia, szósta, szósta i dziewiąta. Na poprzedniej części było, że jedna, jeden kwadrans to piętnaście minut. Każda jednostka to jest pięć minut. Czyli jeżeli mamy kwadrans, to kwadrans ma piętnaście minut. Taki kwiatek wyszedł, no nie? Czyli przypominam, w jednej godzinie jest, są cztery kwadranse. Teraz chciałabym, abyście podzielili ten zegar na pół. Narysujmy jeszcze obok, sobie narysujcie drugi zegar i też podzielmy go na pół. Co widzimy? Widzimy piętnaście i piętnaście, czyli piętnaście i piętnaście razem jest trzydzieści minut. I z drugiej strony też mamy trzydzieści minut, czyli trzydzieści minut to się równa piętnaście minut z pierwszego plus piętnaście z drugiego. Tak samo będzie po tej stronie. To tak jakbyśmy jabłko dzielili na pół. Czyli z jednej strony mamy trzydzieści i z drugiej trzydzieści. Czyli razem to i to daje nam sześćdziesiąt minut. A sześćdziesiąt minut to jest jeden H, czyli jedna godzina. Czyli wiemy już, Że jeden H, czyli jedna godzina to jest sześćdziesiąt minut, tak? Jedna godzina to są dwa razy po pół godziny, czyli dwa razy po trzydzieści minut. trzydzieści, pół godziny, jeżeli się mówi pół godziny, to jest trzydzieści minut. Dlatego mówiłam, że ta lekcja jest trudna. Dalej wiemy, że jeżeli mamy, to tak jak w nutach, czyli mamy cztery kwadranse, cztery kwadranse. Tak, czyli wszystko tak naprawdę już wiecie. Czyli tu jest, możemy sobie dorysować tam trzydzieści i tu trzydzieści. Razem mamy godzinę. No i teraz wróćmy do naszego, do naszej prezentacji. Popatrzcie, jest godzina szósta, zapisujemy tak albo tak. Czyli uwaga, ja jeszcze wrócę. Czyli możemy zapisywać godzinę, ja używam czasami tak, albo możemy zapisywać w ten sposób. Ja używam najczęściej takiego zapisu. Dla mnie to jest najlepszy zapis. Dobrze, wróćmy do zadania. No i teraz mamy, popatrzcie, odczytaj wskazania. piętnaście minut po godzinie dziesiątej. Mamy przed i po. I to będzie teraz tematem naszej nauki. Popatrzcie proszę. Narysujmy znowu. Aj, bo wyłączam to pióro. Dobra. Narysujmy znowu zegar. Teraz popatrzcie. Jeżeli tu mamy godzinę dwunastą, tu podzielmy. Popatrzcie, na razie nie rysujcie.
To jeżeli wskazówka biegnie, to jest dwunasta zero pięć, dwunasta dziesięć, dwunasta piętnaście, dwunasta dwadzieścia, dwunasta dwadzieścia pięć i dwunasta trzydzieści. I teraz możecie sobie to przepisać. Jeszcze raz przypominam, że co pięć minut, czyli zaczynamy od dwunastej zero zero, potem jest dwunasta pięć, dwunasta dziesięć, dwunasta piętnaście, dwunasta dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dodajemy piątki i jest dwunasta trzydzieści. Jeżeli tam było, że piętnaście minut po godzinie na przykład dziesiątej, to piętnaście, czyli tu musi być wskazówka. Czyli tu jest dwunasta piętnaście, tak? Jeżeli jest za dziesięć minut, to teraz tu, popatrzcie jak robię, jedziemy za, czyli za. Czyli będzie na przykład tu, jeżeli zegar będzie, to będzie dwunasta dwadzieścia. Jeżeli tu będzie wskazówka, to będzie dwunasta dwadzieścia pięć. Jeżeli tu będzie wskazówka, to będzie dwunasta, już nie rysujcie, dwunasta trzydzieści. Tutaj mamy również, czyli powiedzmy, zmieńmy sobie. Tu będzie dwunasta trzydzieści pięć, dwunasta, co pięć, czterdzieści, dwunasta czterdzieści pięć, dwunasta pięćdziesiąt, dwunasta pięćdziesiąt pięć i zmienia się na trzynastą. Proszę się nie martwić, jeżeli ktoś tego nie zapamięta, to jest trudne, po prostu trudne. Dobrze, czyli jeżeli mamy za, a jeżeli mamy przed, no to jak ma, jaki macie pomysł? Musimy jechać do tyłu. Jeżeli jest za dziesięć, czyli robimy pięć, dziesięć, czyli wtedy wskazówka będzie tu. A to już jest wyższa filozofia. I to nie będzie dwunasta, tylko będzie jedenasta pięćdziesiąt. jedenasta. I tu jest właśnie ten kłopot, że na razie macie wiedzieć, że mamy piętnaście i trzydzieści. To jest najważniejsze. Resztę się nauczycie później. Popatrzcie proszę do tego ćwiczenia.
Mamy godzinę piętnaście minut po godzinie dziesiątej, za dziesięć minut godzina dwunasta, to już są trudniejsze rzeczy. Popatrzcie na ostatnie. W czasie karnawałowego balu dzieci zorganizowały przedstawienie. Każda pacynka występowała trzy razy po pięć minut. Czyli ile minut występowała każda pacynka? Uwaga, zaczynamy. Liczymy po pięć. pięć, pokazujemy palce. pięć, dziesięć, piętnaście. Czyli mamy piętnaście, tak? piętnaście minut. Czyli każda pacynka ćwiczyła kwadrans. I teraz na tym skończymy lekcję i zabierzemy się później do części czwartej.